Jak o tym mówisz, to mam takie poczucie, że to dotyka bardzo wielu ludzi dzisiaj, że często o tym rozmawiamy ze znajomymi czy obserwujemy to u współpracowników, że któryś z tych symptomów występuje, a wydaje mi się, że coraz częściej wszystkie naraz.
To znaczy, że to wypalenie występuje nie tylko w jednym obszarze, że czasami my nie tylko w tym obszarze zadań, ale też w obszarze relacji się przegrzewamy, czyli za dużo bierzemy na siebie.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy menadżerami, niańczymy na przykład innych albo rozwiązujemy problemy, a w domu jeszcze zdarzają się sytuacje też niełatwe. Czy są to choroby dzieciaków, czy jakieś konflikty też ze współmałżonkiem, czy kwestie kredytowe, to tych obszarów, w którym istnieje zagrożenie jakby takim przepaleniem, jest całkiem dużo, dlatego tych ileś cykli może jednocześnie występować.
Mhm. No to w takim razie co zrobić, żeby temu zapobiegać?